Co oznaczają litery K M B na drzwiach? Oczywiście litery oraz data, które to litery oraz data są napisane za pomocą kredy. Wynika to z tego, że w czasie Święta Trzech Króli jest w Kościele katolickim uroczystość Objawienia Pańskiego, który no, nazywamy Świętem Trzech Króli, obchodzimy go szóstego stycznia i właśnie wtedy na drzwiach jest pisane za pomocą wcześniej poświęconej kredy właśnie to K M B oraz aktualny rok. Oczywiście te litery nawiązują do imion mędrców Kacpra, Melchiora i Baltazara. Pamiętajmy, że imię Kacper u nas na literę K w języku łacińskim pisane jest literą C, przez literę C. Ale ten skrót nie jest, można powiedzieć, napisaniem imion tych trzech mędrców, tylko w rzeczywistości jest to skrót od łacińskiego wyrażenia Christus mansionem benedicat, czyli niech Chrystus błogosławi temu domowi. I jest to napis, który trafia na drzwi domu czy też mieszkania, w którym mieszka katolicka rodzina, żeby te osoby, które mieszkają w tym mieszkaniu czy też w domu, dały w ten sposób świadectwo, że są chrześcijanami, są katolikami. Raczej katolikami, ponieważ raczej jest to zwyczaj oczywiście katolicki. A ponieważ w łatwiejszy sposób było ludziom zapamiętać Kacper, Melchior i Baltazar, a nie, że jest to rozwinięcie jakiegoś łacińskiego wyrażenia, to po prostu w, można powiedzieć, naszej kulturze przyjęło się, że mówimy o tym, że na drzwiach napisany jest właśnie Kacper, Melchior i Baltazar i na przykład rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jednak w rzeczywistości jest to troszkę głębsze i tak jak powiedziałem, jest to łacińskie wyrażenie. Christus mansionem benedicat. Niech Chrystus błogosławi temu domowi. Więc nie jest to, można powiedzieć, jak często to się zdarza w naszym życiu, coś, co odpowiada temu, co powszechnie o tym sądzimy. Czyli nie są to tylko imiona trzech króli, trzech mędrców, tylko po prostu jest to skrót od pewnego wyrażenia. Więc to jest właśnie napisane na drzwiach osób, które są katolikami i którzy w ten sposób oddają świadectwo, że wyznają tą wiarę i są, można powiedzieć, nie wiem, czy tak się mówi, aktyw-, aktywnymi wyznawcami. Chciałem takie coś powiedzieć, chciałem powiedzieć, co to oznacza, oczywiście jako taką dodatkową ciekawostkę na tym kanale. Teraz oczywiście dziękuję i zapraszam ponownie.